Witam serdecznie w kolejnym Telegramie Miłości. Dzisiaj masz kolejną szansę na miłość. Opowiem Ci o Joli. Jola, czterdzieści siedem lat, rozwiedziona pani psycholog. Ma córkę sześcioletnią, ma sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, włosy do ramion, jest brunetką, oczy niebieskie. Zainteresowania Joli to przede wszystkim liczne podróże, żagle, kino, muzyka, zwierzęta, narty. Jest zadaniowa, spokojna, zawsze uśmiechnięta. Kogo szuka Jola? Jola szuka przede wszystkim wykształconego człowieka z wykształceniem wyższym, kogoś spokojnego, niezależnie finansowo, niezależnego finansowo i mieszkaniowo, kogoś, kto chce jeszcze założyć rodzinę. Jeżeli jesteś zainteresowany ofertą Joli, to zapraszam do kontaktu ze mną bądź przez stronę w w w kropka zolyty kropka p l. Jeżeli interesują Cię inne oferty, to również zapraszam do kontaktu. Do zobaczenia.